Czy zjem w wakacje sałatkę z ogórkiem, pomidorem i koperkiem z własnego balkonu? Największy nacisk kładę na te pomidory, bo kocham to warzywo, ale nie znoszę ich ze sklepu, zwłaszcza odmiana bawole serce jest moją ukochaną. I teraz na TikTokach jest bardzo głośno o tym, że można to uprawiać po prostu na swoim balkonie i jest to odpowiednia pora, żeby je zasadzić w domu na razie w mini szklarni, więc to właśnie robię. Postawiłam na dwie odmiany pomidora, do tego ogórek. Drogą, kto wiedział, że nasiona ogórka są czerwone? Wiem tylko, że pomidorów dobrze zasadziłam, jeśli chodzi o nasionka, a z całą resztą robię freestyle. Najbardziej mnie zdziwiły w ogóle nasiona szpinaku. Wyglądają jak takie piękne kamyczki. Tak się podekscytowałam, że je wszystkie wysypałam na podłogę. W ostatnich trzech doniczkach sadzę sobie rukolę, miętę i kocimiętkę. Teraz do mnie dotarło, dlaczego kocimiętka się tak nazywa, bo ma identycznie jak mięta takie drobne nasionka, więc pewnie stąd skojarzenie. Ogółem mam wrażenie, że będę je miała po prostu wymieszane ze sobą, bo to jest dosłownie jak zmielony pieprz. Kocimiętka w sumie jest jedyna nie do jedzenia, tylko żeby odstraszała komary. Więc wzięłam jeszcze te rozsypane nasionka szpinaku i dodałam, bo stwierdziłam, że jak ich jest tak dużo w opakowaniu, to chyba muszę ich zasadzić troszeczkę więcej niż po trzy. Teraz taka najmilsza część, czyli po prostu wciskanie tych nasionek w ziemię. Mój balkon ma nasłonecznienie od wschodu do zachodu. Wszystko mi tutaj usycha, więc mam nadzieję, że będzie to odpowiednie, żeby wyhodować sobie przepyszne pomidory i ogórki i całą resztę, które potem zjem po prostu w sałatce. Przez najbliższy miesiąc będą stały na parapecie w pobliżu kaloryfera, przy oknie, tak żeby nie zasłaniało nic dopływu światła. Dam Wam update, jak tylko zacznie coś kiełkować.